Kilka dni temu Anthropic wypuścił nowego Sonneta 4.6 i cały internet oszalał, jaki to jest wspaniały model. A wczoraj Google wypuściło nowe Gemini 3.1 Pro i uwaga, uwaga, internet znowu oszalał, jakie jest to wspaniałe. A dzisiaj ja wziąłem oba te modele w obroty, przetestowałem je na kilku praktycznych przykładach z zakresu marketingu i przedstawię Wam dzisiaj moje wyniki, który z tych dwóch modeli lepiej sprawdzi się do zadań związanych z SEO. Także jeżeli chcecie poznać wyniki, zostańcie ze mną do końca, będzie ciekawie. Siemaneczko, ja się nazywam Maciek, jestem Head of SEO w agencji Double Digital, Double or Nothing i tak jak powiedziałem, w tym filmie skupimy się na praktycznym zastosowaniu obu tych modeli. Jeżeli jesteście fanami cyferek, teraz na ekranie wyświetlam Wam przykładowe benchmarki. Oczywiście nie będzie to zaskoczeniem, że każdy z tych modeli jest lepszy od poprzednika, tańszy od poprzednika albo cokolwiek w tym rodzaju, ale tak jak ja to powtarzam, zawsze za każdym razem te statystyki są przejściowe i w momencie, kiedy wypuszczali Gemini 3, to też było state of the art model i Sonnet 4,5 to też był state of the art i one są state of the art, aż nie są, tak? Więc tak jak mówię, jeżeli jesteście fanami cyferek, te benchmarki coś wam mówią, to jak najbardziej możecie się z nimi zapoznać. Ja przygotowałem kilka testów, żeby sprawdzić, który z tych modeli rzeczywiście lepiej radzi sobie w takich praktycznych zadaniach. Także nie przedłużając, lećmy na komputer. To na potrzeby tego filmu pokażę Wam mniej więcej, jak wygląda skrypt Pythona, który wykorzystuję do generowania briefów w naszej agencji. I w dużym skrócie on polega na tym, że analizuje konkurencję, analizuje też elementy z SERP-ów i generalnie wyciąga nam bardzo szczegółowe dane dotyczące tego, co się powinno znaleźć. Dokładny film o content briefach, o ich zastosowaniu i jak je robić poprawnie obejrzycie w następnym filmie, także to jest dobry moment na to, żeby Was zaprosić do tego, żebyście subskrybowali kanał i byli na bieżąco. Generalnie, tak jak widzicie, mamy tutaj prawie 1400 linijek kodu Pythonowego, który przechodzi krok po kroku przez te wszystkie elementy, wyciąga nam najważniejsze rzeczy i jeden z tych skryptów jest docelowo na Sonnecie 4.6, drugi zrobiłem na właśnie Gemini 3.1 Pro. Do obu z nich korzystam z OpenRoutera, także za chwilę też sobie będziemy mogli tam to porównać. No więc dałem im tą samą frazę, dostali te same wytyczne i zwrócili dwa wyniki. No więc to jest pierwszy brief wygenerowany przez Gemini, ma 180 linijek. W podglądzie wygląda tak, czyli mamy właśnie centralną encję, mamy EAV Metrics, Content Gap, strukturę artykułu, checklistę i tak dalej. A z kolei tutaj mamy content brief wygenerowany przez Sonneta, który z kolei ma prawie 800 linijek i w podglądzie wygląda tak, czyli mamy znowu centralną naszą encję, mamy EAV Matrix, mamy top 5 luk i tak dalej, i tak dalej. Ja to wszystko zostawię Wam w opisie, żebyśmy się teraz nad tym nie rozwodzili. Jeżeli chcecie sobie przeanalizować dokładniej, to zapraszam Was do artykułu poniżej, w którym będziecie mogli sobie to rozłożyć na części pierwsze.
I sami ocenić, który z tych content briefów rzeczywiście jest lepszy. I jako że oko człowieka może być zawodne, to poprosiłem chyba najmocniejszy model w tym momencie, czyli Opusa 4.6, do tego, żeby przeanalizował oba te content briefy, żeby ocenił, który z nich jest lepszy, więc on ocenił content brief napisany przez Sonneta, czyli 1 na 8,5 na 10, a content brief napisany przez Gemini na 5,5 na 10. I w sumie podkreślił to, co widać na pierwszy rzut oka, że głębokość i kompletność briefu numer 1 jest o wiele większa, tak? Mamy większą, znaczy mamy 20 encji z pełną klasyfikacją, 7 zweryfikowanych faktów, 22 relacje. Z kolei content brief wygenerowany przez Gemini ma 25 tych encji, ale ich wykorzystanie jest płytsze. Wiele encji unique, czyli Legacy Hotel Sun International, to przypadkowe byty z researchu konkurencji, nierealne wyróżniki agencji. Struktura artykułu: brief 1 dostarcza pełne metadane per sekcja, intent type, format, bluff, encja, fakty, structured element, copywriter wie dokładnie, co pisać. Brief numer 2 daje szkicowe opisy sekcji bez precyzyjnych wytycznych formatowania. I tak samo nie będę tutaj przechodził przez każdy z tych elementów, zostawiam je w opisie, ale generalnie werdykt jest taki, że brief 1, czyli brief wygenerowany przez Sonneta, wygrywa zdecydowanie. Jest to brief produkcyjny, copywriter może z nim usiąść i pisać. Brief 2 to raczej zarys strategiczny wymagający dalszego dopracowania. Więc jeżeli chodzi o tworzenie briefów, no to wychodzi na to, że Sonnet 4.6 wygrywa zdecydowanie. Także pierwsza runda na korzyść Sonneta. No to jeżeli już wiemy, że Sonnet wygenerował nam lepszy brief, to teraz postanowiłem zrobić eksperyment i na podstawie tego briefu poprosiłem trzy modele o napisanie tego samego artykułu. Pierwszy artykuł został napisany przez mojego customowego Gema, który jest zoptymalizowany właśnie tak, żeby pisać treści zgodnie z tymi wszystkimi najlepszymi wytycznymi i on w naszej analizie będzie oznaczony jako artykuł numer 1. Następnie wykorzystałem AI Studio właśnie do tego, żeby wykorzystać tego nowego Gemini 3.1 Pro. <clears throat> Tak jak widzicie, thinking level mam ustawiony na high i prompt jest bardzo prosty. Chodziło mi o to, żeby wycisnąć maksa po prostu z tych modeli, czyli wrzuciłem już wygenerowany brief, napisałem na podstawie tego briefu: napisz mi pełen artykuł i dostałem taki oto artykuł, jego też podlinkuję, żeby nie marnować waszego czasu. No i na koniec poprosiłem Sonneta 4.6, żeby mi napisał artykuł na podstawie tego samego briefu. I tutaj mamy porównanie tych tekstów. Tekst 1, tekst 2, tekst 3. Tekst 1 to jest napisany przez Gemini, chyba to już jest 3.1 Pro właśnie przy pomocy mojego customowego Gema. Tekst 2 to jest ten tekst napisany przez Google AI Studio przy pomocy Gemini 3.1 Pro i tekst 3 to jest tekst wygenerowany przez Sonneta 4.6. I tutaj właśnie mamy kilka elementów, takich jak struktura artykułu, content gaps, fakty i dane liczbowe, unique wyróżniki, tabele i elementy strukturalne, TF-IDF, pokrycie semantyczne, checklista copywritera, podsumowanie ocen. Po raz kolejny nie będę przez to wszystko przechodził, tutaj macie to rozbite na wiele drobnych elementów. Generalnie chodziło o to, żeby sprawdzić, które z tych elementów, które są zawarte w briefie, znalazły się w ostatecznym artykule, ponieważ Teoretycznie, zgodnie ze sztuką, jeżeli byśmy pisali treść przy pomocy AI, to najlepszym rozwiązaniem byłoby pisać ten artykuł nagłówek po nagłówku, tak? Bo jeżeli byśmy wrzucili taki duży artykuł, taki duży brief do modelu, no to on na początku może dawać radę, ale potem wraz z tym, jak zapełnia się jego okno kontekstowe, to on po prostu będzie generował coraz słabszą, coraz słabszą jakość, tak? Więc też to nie jest idealnie zgodnie ze sztuką napisany artykuł, <laughs> ze sztuką pisania treści pod AI, ale chodziło mi o to, żeby właśnie zobaczyć, jak modele radzą sobie w takich dosyć skomplikowanych zadaniach, tak? Więc tak jak widzicie, tutaj są wszystkie elementy, które są najważniejsze, zostały ocenione i generalnie mamy tak. Pokrycie briefu, tutaj ten pierwszy artykuł 80%, ocena ogólna 7 na 10, drugi artykuł 90%, 8,5 na 10 i trzeci artykuł napisany przez Sonneta 95% pokrycia, ocena 9 na 10. Także co jest bardzo ciekawe, to jest to, że customowy gem, który został stworzony pod to, żeby pisać te artykuły, <laughs> poradził sobie najgorzej, a artykuł napisany na podstawie takiego bardzo lakonicznego promptu przez czystego Gemini 3.1 Pro tutaj w AI Studio zwrócił bardzo dobry, bardzo dobry wynik, ponieważ taki jeden strzał i od razu pokrycie 90%, 8,5 na 10, no to już jest coś, z czym możemy pracować, więc to też jest bardzo ciekawe i to też daje dużo w kontekście tego, jak ważny jest dobry brief. Ile znaczy dobry brief właśnie do tego, żeby napisać dobry artykuł potem. Po raz kolejny zachęcam Was do następnego filmu, który pojawi się na tym kanale. Po raz kolejny Sonnet wygrywa i to wygrywa z dwoma modelami Gemini, także jakie są z tego fakty dla nas, że jeżeli nie chcemy płacić za dostęp do Sonneta, no to Gemini 3.1 Pro, który jest dostępny za darmo w Google AI Studio, sprawdzi się bardzo dobrze do takich zadań jak pisanie treści. Nie musimy tworzyć żadnych customowych gemów, nie musimy wymyślać nic koła na nowo. Wystarczy to, co mamy dostępne od razu na starcie w Google AI Studio. Także jest to na pewno ciekawy, ciekawy wniosek. I ostatni test, jaki przeprowadziłem, to było wyciągnięcie danych z Google Search Console za ostatnie 3 miesiące z całej naszej domeny i wrzucenie ich tutaj z takim oto krótkim promptem. Jesteś profesjonalnym analitykiem danych i specjalistą SEO. Przeanalizuj wyniki za ostatnie 3 miesiące z mojej GSC. Wskaż, gdzie znajdują się największe potencjały do poprawy, szczególnie na frazach z intencją komercyjną i przedstaw mi plan działania na najbliższe 3 miesiące. No i tutaj weźmy sobie na początku Sonneta, który to przeanalizował ogólny stan, największe problemy, pokazał frazy komercyjne z największym potencjałem, tutaj jakieś anomalie do zbadania i plan działania na najbliższe 3 miesiące. Priorytet pierwszy, optymalizacja title meta description dla fraz w pozycjach 5-15. Spoko. Priorytet drugi, stwórz lub wzmocnij dedykowane landing pages. Miesiąc drugi, treści komercyjne i cennikowe. Miesiąc trzeci, link building i audyt techniczny. Estymowany efekt po 3 miesiącach. Dobra. To też zostawiam Wam w opisie. Jakbyście się chcieli z tym zapoznać dokładniej, to jest to w opisie.
A ten sam prompt i te same dane wysłałem do AI Studio, do Gemini 3.1 Pro i dostałem w sumie podobne wyniki. Diagnoza i największe potencjały. Podzieliłem swój potencjał na cztery kluczowe obszary. Pierwsza frazy striking distance, pozycja 11-20, największy potencjał wzrostu, agencja performance, digital marketing Warszawa, usługi dla konkretnych branż, reklama firmy transportowej, reklama fotowoltaiki, klienci anglojęzyczni i frazy consideration. Czyli tak jak widzicie, w sumie mamy troszeczkę różne podejście, tak? Ponieważ tutaj Sonnet skupił się na podzielił to inaczej. Przede wszystkim podzielił to na frazę w pozycji 4.20, a tutaj Gemini podszedł do tego troszeczkę, troszeczkę inaczej, ale też poprosiłem Opusa 4.6 o przeanalizowanie obu tych analiz i wyniki, i tutaj możecie przeczytać, że obie analizy są solidne i w dużej mierze się pokrywają, ale różnią się podejściem. Analiza pierwsza, czyli ta z Gemini'a, jest bardziej narracyjna, doradcza. Plusy: wyłapuje potencjał anglojęzyczny i nisze branżowe jako osobne kierunki, proponuje konkretne pomysły. Kalkulator budżetu, landing po angielsku i klaster Meta Ads. Minus: mniej precyzyjna z danymi, więcej marketingowego opakowania, miejscami czyta się jak pitch sprzedażowy. Analiza druga, czyli Sonnet, bardziej analityczna i operacyjna, plusy: tabelka z konkretnymi liczbami, wyłapuje anomalie, kanibalizacja crawl budget przez LinkedIn, problem zero click na opinię kup Google, podaje estymację efektu, daje jasne nazwy i strukturę stron, minus: pomija potencjał angielski, nie proponuje tak kreatywnych rozwiązań jak kalkulator czy silosy branżowe. Werdykt: analiza druga jest lepsza jako dokument roboczy, jest bardziej precyzyjna, operacyjna i łatwiejsza do wdrożenia. Analiza pierwsza jest lepsza jako materiał strategiczny, prezentacja dla klienta. Idealnie byłoby je połączyć, struktura i precyzja z analizy drugiej plus pomysły strategiczne z analizy pierwszej. No więc można powiedzieć, że mam tutaj remis w takim razie, ponieważ każda z tych analiz ma swoje plusy, ma swoje minusy, więc ja bym po prostu powiedział, że mamy w tym momencie remis. I teraz jeszcze taka dla Was ciekawostka, żeby pokazać, że to rzeczywiście działa. Te analizy zrobiłem rano, a to nagrywam, jest 13. I stworzyłem i na podstawie tego briefu, który dostałem od Sonneta, napisałem potem artykuł na podstawie Sonneta i wrzuciłem go na stronę. I teraz, tak jak mówię, jest 13. Ten wpis jest już brany pod uwagę w Google AI Overviews, a w wynikach organicznych widzę, że jesteśmy już tylko za Profitroomem. Oczywiście po raz kolejny to może być po prostu boost, który jest dawany nowym stronom, więc trzeba to jeszcze będzie utrzymać w dłuższej perspektywie, ale generalnie musieliśmy zrobić coś dobrze, skoro Google nas wziął pod uwagę i potraktował nas tak dosyć priorytetowo, że nie szmeramy się nigdzie tutaj po 8, 9, 10 pozycji, tylko od razu skoczyliśmy na drugie miejsce, od razu skoczyliśmy do Google AI Overviews. Także po raz kolejny to, co Wam pokazuję w tym momencie, no to nie są tylko czcze gadania, tylko to są rzeczy, które rzeczywiście w naszych codziennych pracach wykorzystujemy, także tym bardziej myślę, że warto się zapoznać z naszym podejściem i z wynikami, które osiągamy. I także tyle ode mnie w ramach takiego dodatku.
Lecimy dalej z filmem. No więc moim zdaniem obronną ręką z tego testu wyszedł Sonnet, który jest moim docelowym modelem, z którym pracuję. Wiecie, to też były bardzo, bardzo powierzchowne badania i do swojej codziennej pracy też wykorzystuję bardzo wiele skilli, które są dostępne w ramach Claude'a, więc Sonnet po prostu sprawdza się do nich bardzo dobrze. To też jest coś, co wyróżnia Claude'a na tle Gemini, bo Gemini ma swoje custom gemy, ale one nie są aż tak dobre, aż tak dokładne, aż tak uniwersalne jak skille dostępne w Claudzie. Także jeżeli ja miałbym wybierać i miałbym na coś poświęcać kasę, no to zdecydowanie byłby to Claude. Więc największym plusem Gemini jest to, że mamy dostęp do tego modelu Gemini 3.1 Pro w ramach Google AI Studio. Bardzo często też, kiedy macie dostęp do Google Workspace, to macie dostęp właśnie też do Gemini i między innymi też do Gemini 3.1, więc wydaje mi się, że jest to Gemini 3.1. Jest lepszy niż Gemini 3, ale nie tak dobry nawet jak Sonnet 4.6 w wielu przypadkach, już nawet nie wspominając o Opusie. Także zapoznajcie się z tymi dokumentami, które pozostawiam poniżej w opisie, zróbcie własne testy, podzielcie się wynikami i zapraszam Was do kolejnego filmu, gdzie właśnie porozmawiamy sobie na temat content briefu, ponieważ już z tego filmiku widzicie, jak wielkie on ma znaczenie. Dzięki za oglądanie, na razie.